Takie są wartości przełożeń skrzyni. Takie są obroty na skrzyni, a konkretnie na sprężarce. Na jedynce 1130, na dwójce dwójka jest 1 do 1, 1450 i na trójce jest 1950. Taki jest schemat. Natomiast biegi 4 2900 i biegi 5 5430, one są, ale ich nie wkładać. Nic się nie stanie, ale bankowo silnik zdusi, szkoda bezpieczników. Mechanicznie się nic nie stanie. Nie ma się jak stać przy 5,5 kW mocy silnika. Może to tak wygląda wywrotowo, czyli odwrotnie niż w aucie, ale tu jest napęd z drugiej strony, więc tak to wygląda. W samochodzie tu jest jedynka, w samochodzie jest piątka, piątka jest nad biegiem o wartości 0,78. Tam się mogę trochę mylić, bo nie pamiętam z DTR-ki, ale za dużo nie. I tak to wygląda. Ponieważ przy rozruchu tym informacyjnym, że tak powiem, będzie trzeba trochę czasu, trochę zastanowienia, trochę demonstracji, to ten zapis zostawię na osobny film. Na razie to wygląda do celów rozpoznawczych w ten sposób. I teraz tylko podłączyć prąd i puszczać to. Próbny informacyjny rozruch będzie jeszcze bez zaworów wylotowych. Dopiero sobie ich muszę porobić te zawory, ale muszę coś wiedzieć, co się dzieje.
Co się będzie robić? Nie wiem. Jest to pierwsze uruchomienie. Jedynka. Ja robię za automatykę. A więc wysprzęglenie sprzęgła. Załączenie pompy olejowej. Oleje załączenie silnika. I zasprzęglenie. Jest bez zaworów wylotowych. Na razie. Stop. Rozpocznę procedurę uruchamiania jeszcze raz od nowa, ale najpierw muszę powyłączać. Cyk.
Chodź. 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 Chodź, Iskra. Chodź. Chodź.
Zobaczymy teraz na biegu drugim, czyli 1450 obrotów. No to rozpoczynam. Ta krańcówka uruchomiła pompę olejową. Aha. Muszę załączyć główny. Jak żarówka zgaśnie, czyli ciśnienie oleju będzie, załączy się tamten silnik. Tyle, że ja to ręcznie robię. Nie wytrzymały bezpieczniki. Działać działo, chodzić by to chciało. I no na takim kabelku to se mogę mikser w kuchni podłączyć.
No ale próbę zrobił. Dalsze już to będą eksploatacyjne pod pełną automatyką i prawdziwym prądem. To, żem tylko sprawdzał, czy mi to zadziałało. To, że wybiło bezpieczniki, to nie miało prawa iść. Jeszcze tam była kuchnia włączono elektryczno. No ale nic, jak było, tak było. Systemy pracują.